Zadowoli posiadanie. I tutaj dzisiaj grupka młodych dla pana Tadeusza. Jest to specjalna okazja, ponieważ pan Tadeusz kończy siedemdziesiąt lat i, i syn postanowił mu zrobić prezent, pakiet żniwiarzy, czyli gołębi na krótki i średni dystans z linii Fineke pięć tysięcy od Ryszarda. Jak widać, gołębie są urodziwe, idealnie by odstawić na dach już i intensywnie nimi lotować, bo taki jest cel, takie zamierzenie. A więc grupa szybkich gołębi od Ryszarda jako prezent urodzinowy na siedemdziesięciolecie dla pana Tadeusza od synka. Do prezentu dorzuca się Angelika. A więc grupka doskonałych gołębi jako prezent urodzinowy. Wydaje się, że ta paczka zadowoli pana Tadeusza. Gołębie z linii Fineke pięć tysięcy, doskonali podróżnicy na krótki i średni dystans. Doskonali to znaczy, że zdobywają pierwsze nagrody w szpicy, radując właściciela, który wszedł w jej, w ich posiadanie. I tutaj rodzice tych berwortów, dwie parki i jeszcze zaraz zaprezentuję dwie parki linia Fineke pięć.